Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny już sierpniowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. No właśnie, kochani, mamy już sierpień, kolejny letni miesiąc przeminął nam z gorącym wiatrem, a to oznacza, że czas na podsumowanie lipca, czas na wrap up, czas na wydarzenia miesiąca i czas na book haul. Book haul, który sprawił, że mogę sobie teraz zbudować wieżę z książek. No to co? Nie ma na co czekać. Zapraszam Was na podsumowanie lipca na Wielkim Buku. Za mną kolejny pracowity miesiąc, moc przeczytanych książek, a tak dokładnie 12, w tym dwie non-fiction związane z pewnym tajemniczym projektem, o którym opowiem Wam niebawem. A spośród tych 10, z którymi się dzisiaj Wami podzielę, 3 wywarły na mnie naprawdę wielkie wrażenie. Na pierwszym miejscu Euforia Lily King, za Nową Gwineę tuż przed upadkiem kolonializmu, za uchwycenie piękna umierającego świata i za antropolożkę Margaret Mead. Jak dla mnie jest to letnia pozycja obowiązkowa. Prawdziwa zbrodnia Andrew Klavena. Jest to jeden z tych najmocniejszych, tych najbardziej przejmujących tytułów, które po latach są nawet bardziej aktualne niż te kilka lat temu. To jest jeden z najlepszych thrillerów, jakie czytałam w życiu i już niebawem Wam o nim opowiem. I na miejscu trzecim Okrążyć słońce Polly McLean. Za Kenię, która jeszcze wtedy nie była Kenią, za pożegnanie z Afryką i Karen Blixen i oczywiście za niezwykłą postać, jaką była Beryl Markham. A co jeszcze przeczytałam w lipcu? Kobiety w kąpieli, Tiening, czyli piękna i subtelna opowieść o kobietach i o piętnie rewolucji. Ludzie z bagien Edwarda Lee, czyli horror ekstremalny w najpyszniejszej postaci. 5 dni ze swastyką Artura Baniewicza, czyli mocny męski kryminał z polską historią w tle. Jan Ciowodnik i inne nowele Jana Jakuba Kolskiego, czyli polski realizm magiczny widziany oczami reżysera Jana Jakuba Kolskiego i pisałam o tym na blogu. Zwierzęca godzina Andrew Klavena, czyli podstępny i zaskakujący thriller, który trzyma w napięciu do samego końca i nic w nim nie jest tak oczywiste, jak mogłoby się na początku wydawać. Bestia Guya N. Smitha, czyli horror z lat 70., taki pół żartem, pół serio, do poczytania na blogu. I wreszcie Mechaniczny Iana Tregillisa, czyli Clockpunk po raz pierwszy na Wielkim Buku. A teraz to, na co oczywiście wszyscy czekają, co wszyscy uwielbiają, czyli book haul. Do mojej wielkobukowej kolekcji w lipcu dołączyły aż 32 tytuły, a to, kochani, oznacza, że mogę sobie spokojnie zbudować wieżę z książek, czyli architektoniczne dzieło sztuki dla każdego książkoholika. I tak oto prezentuje się pierwszy książkowy zestaw.
I co my tutaj mamy? Ganbare, czyli warsztaty z umierania Katarzyny Boni, bestsellerowy reportaż, którym zachwycają się recenzenci i pyszna niespodzianka imieninowa od moich rodziców. Amerykańska sielanka Philipa Rotha z rodzinnej biblioteczki. Uwielbiam Rotha, wciąż jeszcze nie znam tej historii, a szykuje się niebawem ekranizacja, więc ja sobie szykuję tę lekturę na jesień. What is not yours is not yours Helen Oyeyemi, czyli urodzinowy prezent od Gosi i wymarzony zbiór opowiadań. Wszystkie kolejne książki z tego zestawu pokazywałam Wam przy okazji unboxingu, dlatego odsyłam Was teraz do tamtego filmiku, a my lecimy dalej, bo to nie wszystko. A tak oto, kochani, prezentuje się zestaw drugi i jest nieco cięższy. O! To co, lecimy z tym koksem! Jak się nie zakochać Niny Majewski-Brown, czyli trzeci i chyba ostatni tom tej serii, który dostałam od portalu Polacy nie gęsi i swoich autorów mają. Pani Furia Grażyny Plebanek, czyli cudownie przedpremierowy egzemplarz od wydawnictwa Znak, a premiera powieści już za miesiąc. Biała Rika Magdaleny Parys, która przyfrunęła do mnie od samej autorki. Moje nowe życie Meg Rosoff od wydawnictwa WAB. Zły Wilk Nelly Neuhaus, czyli kolejny kryminał tej autorki i pyszna niespodzianka od tłumaczy twórczości Nelly Neuhaus w Polsce. Poza sezonem Jacka Ketchuma, już ją czytałam, już o niej pisałam, ale to jest specjalny egzemplarz kupiony na zbliżający się Polcon, bo mam zamiar tutaj upolować autograf od samego Jacka Ketchuma. Nadprzyrodzone Ambrose'a Bierce'a i Widzialne, Niewidzialne Edwarda Fredericka Bensona, czyli dwa kultowe, horrorowe tomy idealne na bezsenną środę. Przekonaj mnie, że to ty Anny Karpińskiej od wydawnictwa Pruszyński i Spółka. Idealna Magdaleny Stachuli od wydawnictwa Znak. Kobiety w kąpieli Tiening, jest to również egzemplarz recenzencki od wydawnictwa Znak. Jancio Wodnik i inne nowele Jana Jakuba Kolskiego od wydawnictwa Latarnia. I 5 dni ze swastyką Artura Baniewicza również od wydawnictwa Znak, ale Horyzont. Jak oczywiście wiadomo, mam nieco słabość do e-booków i ostatnio nie mogę się powstrzymać przed polowaniem i do mojej wirtualnej biblioteczki w tym miesiącu dołączyły. Slow Life Joanny Glogazy, czyli jedna z najlepszych książek non-fiction tego roku. Regulamin tłoczni Win Johna Irvinga i już czas poznać prozę Irvinga, bo nieco wstyd, jeszcze nic jego nie czytałam. Kolekcjoner kości Jeffrey'a Deavera, dlatego że uwielbiam ekranizację z Angeliną Jolie. Bestia Magdy Omilianowicz jest to kolejna z serii na faktach, tak jak była Inna dusza Łukasza Orbitowskiego i już wiem, że ta książka będzie przerażająca. Jak przestałem kochać design Marcina Wichy, polecana przez Racką, podobnie jak szefowa Sofii Amoruso. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, które z tych tytułów najbardziej Wam się podobają i na które recenzje najbardziej czekacie.
A co takiego wydarzyło się w lipcu? Lipiec był naprawdę wyjątkowy dla wszystkich trójmiejskich książkoholików, dlatego że wydarzyły się aż 3 wyjątkowe eventy. Spotkanie trójmiejskich blogerów w Sopocie, bardzo sympatyczne, bardzo klimatyczne w restauracji Mesa. Po drugie Sea Bloggers w Gdyni i jest to ogólnopolska konferencja blogerów. Byłam tam po raz pierwszy i już wiem, że w przyszłym roku nieco inaczej się na ten event przygotuję. I na koniec Nadmorski Bulwar Czytelniczy w Gdyni, czyli ostatni weekend lipca był pełen spotkań z autorami i szaleństwa targowego, dlatego że były takie mini targi książki i oczywiście miałam się nie obkupić w nic, ale no sami zobaczycie na koniec sierpnia. A co takiego planuję w sierpniu? Zbliża się Festiwal Literacki Sopot, a to oznacza również spotkania i również targi, więc na pewno na coś tam zapoluję. I oczywiście planuję filmiki wyjątkowe i recenzje samych pyszności. A Wam, kochani, życzę wspaniałego nowego miesiąca i pięknych, zaczytanych dni, bo jak wiadomo, warto czytać. I to wszystko na dziś. Pamiętajcie, że znajdziecie mnie na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. I oczywiście, kochani, nie zapomnijcie też o blogu, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!